Proszę Państwa, działka. Kilkanaście, może kilkadziesiąt drzew. Jakieś chwasty, trawa. Studnia nieużywana. I tędy prowadziła ścieżka. Taki skrócik mały. Przez kilkanaście lat, może dwadzieścia kilka lat. No i proszę Państwa, proszę. Zrobili ogrodzenie. Milionerzy. To jest działka warta pewnie miliony. Blisko lasu w Warszawie. To znaczy nie w Warszawie, no. Vis-a-vis Warszawy, no powiedzmy. Jest las, a za lasem jest Warszawa, w tym sensie. No i co? I teraz będzie kilka czy kilkanaście lat ten sam teren, tyle że ogrodzony, bez tej ścieżki. Komu przeszkadzała ta ścieżka? Co oni tam takiego zrobili ci przechodnie? Tam parę butelek po piwie zostawili. Tak? O to chodziło? Czy nie wiem, o co chodziło? Wiadomo, właściciel ma prawo. Miał pieniądze na siatkę, miał pomysł. Zobaczymy. Może wcześniej coś się zacznie tu dziać. Ale jakoś się nic nie dzieje na razie. Dobra. Jak stop to stop i filmu stop.